Kiedy jesteśmy dziećmi, mamy serca pełne wiary. Wierzymy, że świat jest piękny, a ludzie dobrzy. W spojrzeniach naszych rodziców przeglądamy się jak w lustrze. Gdy napotykamy tam gniew i wrogość, coś w nas na zawsze gaśnie. Dziecięca pewność siebie, otwartość, zaufanie. W tym lustrze widzimy wtedy brzydką postać. Złą, niedobrą, taką, która nie zasługuje na miłość. Właśnie w taki sposób złość rodzica krzywdzi dziecko. Ale tak nie musi być, bo teraz to ty jesteś rodzicem i ty tworzysz tę historię. Nie musisz tracić nad sobą kontroli, nie musisz krzyczeć ani popełniać błędów swoich rodziców. Jeżeli potrzebujesz wsparcia i wiedzy, rzucamy ci koło ratunkowe w postaci naszych fiszek. Naucz się reagować spokojnie i z szacunkiem. Poznaj skuteczne techniki panowania nad złością. Codzienną walkę zamień na współpracę. Zatrzymaj agresję. Stwórz dom pełen szacunku i miłości. Zdobądź pomoc, której nie mieli nasi rodzice. Kliknij, aby dowiedzieć się więcej.